Bierne palenie to wdychanie przez osobę niepalącą dymu tytoniowego, który jest wydychany przez palacza, albo po prostu ulatnia się z zapalonego papierosa. To samo zjawisko dotyczy e-papierosów. Jeśli wdychamy tą chmurę, która powstaje w wyniku wapowania, to wdychamy wszystkie substancje toksyczne, które się w niej znajdują. I zjawisko biernego palenia jest takie specyficzne, jeśli chodzi o dzieci, szczególne zjawisko, bo dzieci nie mają takiej możliwości, żeby opuścić pomieszczenie, w którym się znajdują. Tak naprawdę nie mają e, możliwości zawalczenia o swoje prawo do oddychania czystym powietrzem. Wdychanie przez dziecko koktajlu siedmiu tysięcy związków chemicznych zwiększa ryzyko występowania zarówno chorób, jak i różnych zdarzeń medycznych, na przykład nagłej śmierci łóżeczkowej. Warto pamiętać, że narażenie na bierne palenie też w okresie płodowym zwiększa ryzyko różnych chorób w wieku niemowlęcym i w okresie bycia tak zwanym małym dzieckiem. I to są e, częstsze infekcje układu oddechowego, to są ostre i przewlekłe choroby ucha środkowego. To jest gorszy rozwój psychofizyczny, to jest choroba meningokokowa, duszności, kaszel, zaleganie flegmy. Większość badań, właściwie prawie wszystkie pokazują, że dzieci, których rodzice palą, mają też większą szansę, właściwie większe ryzyko na rozpoczęcie palenia. Te dzieci mają taką bardziej akceptującą postawę dla zjawiska palenia. To wynika prawdopodobnie z tego, że dzieci potrzebują usprawiedliwić, zracjonalizować palenie swoich rodziców, bo trudno im zrozumieć, że osoby, które są dla nich w pewnym okresie życia najważniejsze, palą, a tym samym zwiększają ryzyko różnych śmiertelnych chorób. Palenie zwiększa ryzyko przedwczesnego odklejenia się łożyska, zwiększa ryzyko przedwczesnego porodu, no i niestety poronienia. Bardzo często też dochodzi do zjawiska hipotrofii płodu, czyli zahamowania wzrostu płodu w okresie życia płodowego. Warto pamiętać, że ten koktajl siedmiu tysięcy związków chemicznych przenika przez łożysko do płodu. Dzieci mam, które paliły powyżej dziesięciu papierosów w ciąży, mają gorszy rozwój neurobehawioralny, to znaczy, że mają niższe wyniki w testach inteligencji, gorzej się uczą, mają większe trudności w nauce czytania, większe trudności w matematyce, fizyce, mają em, często objawy tak zwanej nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi. Palenie z trzeciej ręki to zjawisko osiadania substancji toksycznych zawartych w dymie tytoniowym na tkaninach i różnych powierzchniach w pomieszczeniach. I to jest szczególnie niebezpieczne dla dzieci, bo wiemy, że dzieci raczkują, wkładają do buzi bardzo wiele przedmiotów. I warto pamiętać, że nie wystarczy wywietrzyć pomieszczenia. Niestety trzeba wyprać tkaninę, a także umyć wszystkie powierzchnie. Dlatego nie pozwalajmy na to, aby osoby, które palą papierosy, bez umycia rąk, czy nawet zmiany ubrań brały nasze niemowlęta na ręce.
Aby uchronić nasze dzieci przed konsekwencjami wdychania dymu tytoniowego, po pierwsze sami nie palmy w ich obecności, po drugie nie pozwalajmy na to, aby ktoś palił w ich obecności, również w samochodzie, nawet przy uchylonym oknie. Nie pozwalajmy brać dziecka na ręce osobom, które tych rąk nie umyły, a najlepiej nie zmieniły ubrań. No i zadbajmy o to, żeby mieć pewność, że przedszkole i szkoła naszego dziecka są wolne od dymu tytoniowego.